Dzwięk ma ładniejszy od mojego. Trochę sucho, kurzy się. A, a tu kuzyn kładzie telefon. Siema wam. W kolejnym vlogu. E, miał być vlog podczas orki. <laughs> Co widzieliście na początku, że ciągnik jechał z pługiem. No ale się okazało, że pług tutaj pod tą górkę wychodzi z ziemi. No i co? Pożyczyliśmy głębosza, tego samego co ja, ja miałem. No i jeżdżę sobie z głęboszem zamiast z pługiem. Posłuchacie sobie dźwięku Claasa. pięć przecinek sześć kilometra. Klocek z przodu z tych, ze środków od kół. No, jak go zdusiło. Kurde, to nie Fendt, że on nie zgaśnie. <laughs> Dobra, teraz chcę... Co ja chcę? B jeden chcę. No, B jeden, dobra. Mam B jeden. Jak to się odblokowuje?
No dobra. Odblokowany. Do tego się nie mogę przyzwyczaić, że tu trzeba gazu dodawać. <laughs> Za dużo fendtem już robiłem. Jednak się, jak się przesiada z ciągnika na ciągnik, to jest zupełnie co innego. Wcześniej jak nie miałem swojego, robiłem tym, no to spoko. Bo to mniej więcej jak sześćdziesiątka, tylko że trochę większy, mocniejszy, z przednim napędem, półbiegami i rewersem. No to rewers spoko, półbiegi spoko. No ale teraz się robi fendtem, w którym ustala się zadaną prędkość i on sobie gazem sam steruje i przełożeniami. A tutaj jednak trzeba biegi zmieniać i gazu też odpowiednio dodać. Fendt, bym powiedział, jest prostszy pod tym względem, bo nie trzeba o tym myśleć, ile gazu dać i jakie przełożenie. Teraz jest B trzy, sześć na godzinę, trochę gazu mu odejmę, bo trochę za mocno go na obroty wkręcam. Kurde, widzicie? Głębosz wychodzi. Kuzyn mówi, że tym przełącznikiem w dół ma docisk, ale no, nawet bez docisku się świeci zielona strzałka w dół. A co do szyby, to spoko, on też robił z otwartą, także nie hejtujcie. Trochę brudną ma i z lekka tego głębosza nie widzę przez nią. Dlatego też jeżdżę z otwartą. Kurde, mniej więcej tak jak u mnie wchodzi. Połowa zęba. A ja muszę schodzić do cztery osiem teraz mam. Uciąg ma lepszy, bo ma trochę większy klocek z przodu. Fendt się ślizgał bardziej i kopał. Muszę pożyczyć od niego kiedyś i przetestować. O, tutaj pług stoi.
Eee, E H R mam ustawione do samego dołu. No i też ta różnica, że się puści gaz, to się ciągnik nie zatrzyma. Tylko on dalej będzie jechał. Tutaj ład-, ładniej się zagłębia. A już orki, nie wiem, czy coś dzisiaj nagram. Godzina szesnasta, dzisiaj trzeciego września. Może jeszcze coś mi się uda nagrać. Posłuchajcie dźwięku. Trochę inaczej brzmi niż Fendt. Jest taki basowy ten dźwięk. Ładnie mruczy. Zerwało jakieś zabezpieczenie? Nie chyba. No do tyłu ma takie lekkie zawahanie. No ogólnie dziwnie się nim jeździ, bo na kole mam wrażenie, jakby był wyższy. No większy rozstaw to na pewno on ma. I taki mi się wydaje krótszy. Może wizualnie tylko, no ale mam takie wrażenie. I co najważniejsze, no to większy promień skrętu czy mniejszy?
Mniej, ee, chwila. Większy. Fendt ma mniejszy. Czyli potrzebuje więcej miejsca, żeby zakręcić. O to mi chodzi. Tak chciałem powiedzieć. O, w mordę, co tu było? A mnie szarpło. Ja pierdzielę skała, nie? Sponiewierało mnie w kabinie. Co jest na tym polu? No tu będzie miał ciężko. A co ciekawe, tutaj był jęczmień. Nie? I jest skała. Dosłownie jest skała. No ja na B dwa jechałem. Trochę wolno. Mam wrażenie, że ten docisk niewiele daje. A jak głębosz wyjdzie, to i tak się zagłębić nie chce. Ciekawe, ile on waży swoją drogą. Raczej bym nie obstawił, że będzie cięższy od Fendta. Ale mam wrażenie, że no lepiej idzie tutaj z tym głęboszem. No ale ziemia a ziemia. Też nie ma co porównywać. Trzeba by było z tą samą maszyną wjechać na ten sam kawałek w tym samym czasie. Bo u mnie może był na wierzchu taki bardziej piaseczek, lżejsza ziemia, a pod spodem może było twardo i dlatego mi się Fendt kopał. Nie mógł ciągnąć. A tutaj i na wierzchu, i pod spodem jest twardo, to Claas idzie.
Ta prawa łapa, prawa strona się nie chce wbijać. A dłuto zgubiłem z lewej łapy. I to jest dziwne, że się prawa nie wbija, mimo że na lewej łapie nie ma dłuta. No i kuzyn tutaj zaczął jakiś czas temu, no znaczy po południu zaczął i dłuta w pługu zmieniał, bo mu się nie chciał zagłębiać, dłuta zmienił i i tak i tak nie dał rady orać. Co ciekawe, jak natrafi na coś twardego i ma przyczepność, to ten silnik bardzo szybko ściachnie z obrotów. Moment, moment go idzie zadusić. Nie ma, że tak powoli, powoli zwalnia, tylko jest puf. Tak jak widzieliście przed chwilą. Brak reakcji i ciągnik stoi. Dobra, jak na razie starczy. Jakbym nic nie dograł, to standardowo ekran końcowy. I na razie, do następnego.